Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A był tam pewien człowiek imieniem Zacheusz, zwierzchnik celników i bardzo bogaty. Chciał on koniecznie zobaczyć Jezusa, kto to jest, ale nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zeszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany, a wszyscy widząc to szemrali, do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogo w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama, albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dziś jest czas, aby się cieszyć. Dziś jest radosny dzień, bo jakby urodziny naszego kościoła parafialnego. Przeżywamy uroczystość jego poświęcenia. Cieszymy się wraz z Zacheuszem, do którego domu przybył Pan nasz Jezus Chrystus. Tak samo przychodzi do naszej świątyni, świątyni parafialnej, świątyni naszych serc. I dzisiaj, jak spojrzymy na psalm, który śpiewaliśmy pomiędzy czytaniami, to jest ta radość z obecności w Kościele. Dzisiaj śpiewaliśmy słowa: dusza moja stęskniona pragnie przysionków pańskich. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Tą samą myśl wyraża wiele innych psalmów, choćby sto dwudziesty drugi. Uradowałem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Zawsze poruszały mnie pierwsze słowa mszy w, w tradycyjnym rycie rzymskim, kiedy msza zaczyna się od psalmu czterdziestego trzeciego, Introibo ad altare Dei, czyli przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który rozwesela młodość moją. Ileż tu jest radości, bo Kościół jest domem radości. I tak jak kult Starego Testamentu, podobnie też kulty pogańskie, kult doskonały Nowego Testamentu składa się jakby z takich trzech filarów.
Tylko już w taki w, w sposób udoskonalony, najdoskonalszych, prawdziwych. Są to nauka, modlitwa i ofiara, najświętsza ofiara. I dziś sobie je prześledzimy, aby zobaczyć, jak one w naszym kościele parafialnym dają nam radość. Bo najpierw jest nauka. Kazanie, nauka wiary jest jakby taką uroczystą przemową, która dodaje wszystkim radości i podnosi na duchu, dodaje sił. Zobaczmy, że nawet jak w kościele słyszymy o rzeczach pozornie smutnych, trudnych, to z nich i tak w końcu wypływa radość. Bo co zdaje się tak pozornie wzbudzać smutek? Mówienie o grzechu, o pokucie, o sądzie, o piekle. Najświętsza Maryja Panna w Fatimie o tym przypominała, aby mówić, ale są to rzeczy rzeczywiście poważne, ale równocześnie i radosne, bo nawet najostrzejsze wezwanie do pokuty jest po to, abym rozerwał kajdany grzechu, abym podniósł głowę z radością i żył tą radością. W tym wszystkim jest widoczne, że Bóg nie odtrąca nas od siebie, że nas kocha i chce nas ratować. Możemy tu słyszeć o męce i śmierci Pana Jezusa, może to w nas wzbudzać wstyd za nasze grzechy, współczucie, boleść, ale to są zbawienne uczucia. To jest radość z tego, że On zechciał cierpieć za nasze grzechy, aby nas uratować, aby nam otworzyć drogę, na, otworzyć nam szansę na niebo. Możemy tu usłyszeć i będziemy przecież o tym sobie przypominać za dwa dni, o śmierci, o tych, którzy już umarli. I śmierć rzeczywiście jest straszna, jest nieunikniona, ale przypomina nam to o życiu wiecznym, o wiecznej radości, którą chcemy osiągnąć. Modlimy się za zmarłych, bo oni istnieją, oni nie przestali żyć, oni nie przestali istnieć i to jest nasza radość. Więc do czego powinna nas ta radość słuchania nauk prowadzić? Wielki papież dwudziestego wieku, święty Pius Dziesiąty, powiedział kiedyś takie słowa, że największą klęską i zarazą w Kościele jest ignorancja katolików o własnej wierze. O tym, że nie interesują się swoją własną wiarą. I nie chodzi o to, żeby czytać nie wiadomo jakie książki teologiczne. Chodzi o to, żeby zadbać o podstawy i wiedzieć, na czym polega moja wiara, interesować się moją wiarą. Zadać sobie pytanie, czy ja w domu mam taką książkę jak katechizm, albo choćby właśnie taką skompresowaną wersję kompendium katechizmu Kościoła katolickiego, gdzie w krótkich pytaniach i odpowiedziach jest wszystko to, w co powinienem wierzyć. Kościół od pięciuset lat Zachęca stale, aby czytać katechizm, aby znać swoją wiarę, pogłębiać ją i umieć ją bronić. Wtedy też rozumiemy właściwie Pismo Święte, w zdrowy sposób rozumiemy Pismo Święte, które też powinni, powinno być naszą codzienną lekturą. I po nauce jest druga rzecz, czyli modlitwa. Pan Bóg w Piśmie Świętym powiedział, że Bóg, że, że dom mój jest domem modlitwy. Tutaj najlepiej możemy się modlić, tutaj uczymy się też modlić, a modlitwa daje pokój i radość. Święty Jan Chryzostom powiedział takie słowa, że modlitwa jest takim krótkim zbiorem wszelkich radości. I tu my uczymy się modlić. Dlaczego? Bo po pierwsze tu Bóg jest blisko, Chrystus jest sakramentalnie obecny. Wszędzie się można modlić do Stwórcy całego wszechświata, ale tu Bóg, można powiedzieć, jest najbliżej z nami, bo jest najintymniej z nami obecny, najintymniej przebywa i największą daje radość sercu przez obecność sakramentalną. Dalej, tu nas wszystko zaprasza do modlitwy. Może i możemy i powinniśmy modlić się wszędzie, w domu, w drodze do pracy i tak dalej. Jednak tu jest wszystko to, co ma nam pomóc w tej modlitwie. Kształt tego budynku, który jest na kształt krzyża, jest wysoki, jakby chciał sięgać nieba. Wszystko, co ma jakąś symbolikę, jest tutaj, są tutaj obrazy, figury, relikwie. Słuchamy pięknego śpiewu, ale też mamy panującą tutaj ciszę. Wszystko, co nas pociąga do Pana Boga. I wreszcie tu modlimy się z innymi. Możemy i powinniśmy też modlić się sami, ale pojedynczy węgiel nie tworzy ognia, a wiele węgli dopiero się w pełni rozpala, tak jak nasze serca w Kościele. Sam Pan Jezus mówił, że chętniej wysłucha modlitw, gdy Jego dzieci wspólnie się modlą. A na mszy my nie modlimy się sami, nie modlimy się też w grupie. Tutaj modli się, bo to jest publiczna modlitwa Kościoła, cały Kościół, który jest na ziemi, który jest w czyśćcu, który jest w niebie. Więc do czego powinna prowadzić nas ta radość modlitwy? Do tego, żeby z obecności w naszym Kościele wypływało jeszcze bardziej życie modlitewne w naszym codziennym życiu. I nie chodzi o to, żeby robić nie wiadomo jakie postanowienia wielkie, bo wtedy będziemy przytłoczeni w tym wszystkim. Bo wtedy weźmiemy na siebie ciężary, których nie możemy udźwignąć. Ale chociaż trochę to życie modlitewne rozwijać. Jak się nie modlę, to postanowić sobie odmawiać codziennie wieczorem pacierz. Chociaż jedno Ojcze Nasz, zdrowaś Mario. Jak to odmawiam, zawalczyć o poranny pacierz. Jak to robię, to spróbować w dzień czasem się pomodlić jakimś aktem strzelistym, czy przed jedzeniem, przed pracą. Jak to robię, to, do, to spróbować może codzienny dziesiątek różańca i tak dalej, i tak dalej. Troszeczkę zwiększyć to życie modlitewne na tyle, na ile ja to mogę udźwignąć.
I wreszcie ostatnie i najważniejsze po nauce i modlitwie to jest Najświętsza Ofiara. Kościół nasz istnieje dla ofiary. Kościół istnieje dla ołtarza, który tutaj jest. Tu dokonuje się największy cud. I cieszyć się powinniśmy z wewnętrznej istoty tego cudu mszy świętej i też jej zewnętrznej formy. Najpierw wewnętrzna, wewnętrzna istota, czyli to, czym to jest. Pan Jezus sam zbliża się do nas w mszy świętej, abyśmy Go uwielbiali. Sam Król Królów do nas przychodzi i daje nam najlepszy sposób uwielbiania Pana Boga, czyli ofiara mszy świętej. Dalej On ofiaruje się za nasze grzechy. My za jeden grzech nie jesteśmy w stanie w żaden sposób zadośćuczynić, go naprawić. A ile tych grzechów popełniamy w tygodniu? Ile ich pojawia się przez całe nasze życie? Tego nie da się w żaden sposób naprawić, zapłacić. On nasze starania uzupełnia swoimi zasługami. On wziął na siebie nasze grzechy i złożył za nie doskonałą ofiarę, doskonałą zapłatę i tą jedyną ofiarę On, tą ofiarę krzyżową, uobecnia na każdej ofierze mszy świętej. I wreszcie tu w Kościele On daje się nam na, jako pokarm. Jeśli jesteśmy w łasce uświęcającej, to możemy go przyjmować w Komunii Świętej. Jaka to jest radość z Komunii Świętej, jakie nieskończone łaski z każdej godnie przyjętej komunii. A poza tą wewnętrzną istotą jest jeszcze, o czym się czasem zapomina, zewnętrzna forma. Bo wszystko, co tu się dzieje, to pokazuje nam tę radość. Wszystkie obrzędy, gesty, symbole, przyklęknięcia są piękne, a piękno sprawia, e, sprawia radość. Ołtarz jest przystrojony, szaty tak bogate, wszystko tak piękne, aby nam sprawić radość. Śpiew i gra na organach podnosi nasze serca. Ile jest przykładów z historii, kiedy obrzędy, kiedy ceremonie liturgiczne ludzi przyciągały do Boga, nawracały więc. Choćby przykł- takie przykłady, o których ostatnio czytałem z dziewiętnastego wieku. Sługa Boży ojciec Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu, karmelita, a w życiu wcześniej świeckim żydowski sławny kompozytor. Ksiądz Robert Benson, który był anglikańskim pastorem wcześniej, Evelyn Waugh, który był sławnym pisarzem i agnostykiem. Co ich łączy? To, że zobaczyli, jak wygląda msza święta katolicka. Zobaczyli liturgię rzymskokatolicką. Ten pierwszy żydowski kompozytor był zaproszony w ogóle, żeby po prostu raz zagrać na mszy, na mszy katolickiej. I to wystarczyło. Z Żyda, z agnostyka czy z protestanta stali się katolikami. Co to, co, co to za radość?
I ja znam osobiście takie y, przypadki, kiedy zaprowadzono kogoś, aby zobaczył, jak msza uroczyście się odprawia. Z asystą diakona i subdiakona, kadzidłem, łacińskim śpiewem wchodzili niewierzący, a wychodzili zachłyśnięci pięknem katolicyzmu. Jeden, w jednym z tych przypadków to skończyło się życiem zakonnym ostatecznie. Bo nie ma na świecie nic piękniejszego niż uroczysta msza święta. Ona jest tutaj dla nas, żebyśmy tym pięknem byli też poruszeni. I ten duch Kościoła wyrażała święta Teresa od Jezusa, która mówiła, że za każdą najmniejszą ceremonię kościelną tysiąc razy gotowa jestem śmierć ponieść. Więc do czego powinna nas ta radość uczestniczenia w Najświętszej Ofierze prowadzić? Tak ważne jest to, aby zastanawiać się, rzeczywiście rozważać, co tutaj się dzieje, aby poznawać, co tu się dzieje, czytać o obrzędach mszy świętej, cieszyć się, nie, że jest ta msza krótka i szybko można iść do domu i uciekać jeszcze zanim skończy się pieśń, pieśń na zakończenie, ale wręcz pragnąć, aby msza święta trwała jak najdłużej, w, oczywiście w granicach rozsądku, w takim rozumieniu, żeby była jak najbardziej uroczysta. To jest radość, jaką daje nam Kościół. Dziś więc, ciesząc się poświęceniem naszej świątyni parafialnej, cieszymy się radością, jaka z niej wypływa. I cieszymy się tak jak Zacheusz, do którego przyszedł Pan Jezus. Bo jeśli nasz Kościół parafialny pobudzi nas do poznawania nauki Chrystusa, do modlitwy i miłości mszy świętej, to i do świątyni naszego serca będą skierowane te słowa, które słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Amen.